Barszcz wielkanocny ze święconką. Tradycyjny barszcz wielkanocny ze święconką, którym rozpoczyna się śniadanie w pierwszy dzień świąt wielkanocnych w niektórych regionach Polski. Przepis pochodzi z Biłgoraja, ale wiem, że w innych regionach Polski również spożywany jest tego rodzaju barszcz, z nieco inną zawartością, lecz podobny. Nie jest on typowym barszczem czy też żurkiem, który często jada się w ciągu roku, bowiem wykonany jest wyłącznie na wywarze z karczku i warzyw. Dopiero zawartość chleba na zakwasie oraz pozostałych składników wpływa na niepowtarzalny smak. Do jego wykonania potrzebne są następujące składniki: karczek, marchewka, pietruszka, seler, jarzynka, sól i pieprz. To są składniki na wywar. W pierwszej kolejności kroimy mięso, a konkretnie karczek, na mniejsze kawałki, aby łatwiej się ugotowało i szybciej. Wrzucamy do garnka i zalewamy wrzątkiem, aby wyeliminować dużą ilość mętnej wody i szumowin. Obieramy warzywa, najpierw pietruszkę, następnie obierzemy seler, marchewkę, czyli wszystkie warzywa, które potrzebujemy. I odcinamy końcówki. Mięso po wyparzeniu wrzucamy do świeżej, czystej wody i zaczynamy gotować. Po pewnym czasie od gotowania zbiorą się mimo wszystko szumowiny, które należy usunąć. Po tej operacji nadal gotujemy. Dodajemy marchewkę, pietruszkę i seler. Nadal gotujemy. Możemy pomieszać. Następnie dodajemy jarzynkę. Przepis na taką jarzynkę dostępny jest, jest na naszym kanale. I możemy też nieco posolić. I nadal gotujemy. Do momentu, aż warzywa zmiękną. Następnie do wykonania zawartości potrzebujemy karczek, który przed chwilą właśnie gotowaliśmy w zupie, kiełbasę wiejską, kiełbasę śląską, chleb na zakwasie, jajka i biały ser półtłusty. A na końcu chrzan do posypania. Kroimy jajka, które ugotowaliśmy oczywiście wcześniej, na drobną kostkę i wrzucamy do miski. Następnie kroimy karczek w grube plastry, a następnie w cienkie paseczki i docelowo w drobną kostkę. I również wrzucamy do miski. Obieramy kiełbasę śląską, to może być też kiełbasa podwawelska lub inna tego typu kiełbasa. Kroimy na pół, połówki na ćwiartki, a następnie w drobną kostkę. Tak samo postępujemy z kiełbasą wiejską. Obieramy ze skórki, kroimy na pół, połówki znowu na pół i w drobną kostkę. Ponownie wrzucamy do miski. Kroimy następnie biały ser. Docelowo kroimy go na drobną kostkę i wrzucamy do miski. Następnie kroimy chleb. On już jest akurat ten, który my wykorzystaliśmy, nieco pocięty, ale musieliśmy go do końca podcinać. Kroimy go na długie paski, które kroimy docelowo na drobną kostkę i wrzucam do miski. Wszystkie składniki w misce mieszamy. Na koniec obieramy ze skórki chrzan i za pomocą noża skrobiemy w podłużne, cienkie wiórki. Wymieszane wcześniej składniki wrzucamy do talerza i zalewamy naszym wywarem. Musi być bardzo gorący, ponieważ składniki trochę go ostudzą. Posypujemy chrzanem. Tak się prezentuje wielkanocny żurek. Docelowo jest bardzo dobry, bardzo ładny, prosty do przygotowania. Życzymy smacznego. Zostaw komentarz pod tym filmem, będzie nam bardzo miło. Bądź na bieżąco z najnowszymi przepisami, nie przegap nowych filmów. Zasubskrybuj nasz kanał na youtube kropka com łamane przez smaczne przepisy. Zobacz też inne smaczne przepisy. Pozdrawiamy.